A więc zdefiniować swoje atuty na wejściu, na nich się skupić, a także mieć świadomość problemów, które w tej szkole się pojawiły i one tak naprawdę, niektóre z nich trwały przez dość długi czas. Zatem atutem szkoły na wejściu, czyli kiedy zaczęła swoją działalność już jako niepubliczna szkoła, był fakt, że to była szkoła mała. To była szkoła mała, jak wspomniałem, niewielu nauczycieli, niewielu uczniów. Do pewnego momentu to była szkoła też bardzo rodzinna, staramy się to podtrzymywać, czasami jest to trudne ze względu na liczbę obecną uczniów, ale pamiętam okres, kiedy nie dość, że wiedziałem, jak się nazywa uczeń, wiedziałem, jak się nazywają jego rodzice, dziadkowie, rodzeństwo, to także wiedziałem, jak się nazywa jego pies, kot czy rybki. W związku z tym szkoła też była szkołą bezpieczną, to było niezwykle istotne dla osób, które chciały zapisać do naszej szkoły. Była szkołą katolicką, a więc miała określone wartości, ma nadal określone wartości, do których się odwołuje nieustannie, których jesteśmy świadomi, a także ci, którzy do nas przychodzą, też muszą być świadomi, jakie wartości tutaj krzewimy. No i szkoła bezpłatna. Jak mówię, środowisko dość specyficzne, jeżeli chodzi o kwestie zamożności, więc nie było możliwości, żeby szkoła była z czesnym. A jakie były problemy na wejściu? To przede wszystkim rotacja nauczycieli. Nauczyciele się nieustannie zmieniali. Część z Państwa z pewnością część z Państwa to dyrektorzy swoich szkół, więc mają tę świadomość, jak istotnym problemem jest kwestia rotacji nauczycieli. Zmieniający się nauczyciel, na miejsce którego musimy zatrudnić nowego, który musi wypełnić tę lukę. Jeżeli odchodzi od nas nauczyciel, który jest bardzo dobrze wdrożony w kulturę organizacyjną, dobrze w niej funkcjonuje, sprawdza się, ma ciekawe pomysły, jest kreatywny, jest rozwojowy, chętny do pracy, dużo bierze na siebie i spełnia się jako nauczyciel. Kiedy taka osoba odchodzi, no to wiadomo, jak trudno jest ją zastąpić. To jest problem, to był problem bardzo mocny, który dokuczał szkole. Udało się go za pomocą właśnie tworzenia odpowiedniej kultury organizacyjnej, odpowiedniego podejścia do nauczycieli, odpowiedniego nadzoru ich pracy, kontroli ich pracy, która właściwie nie tyle jest kontrolą, co monitorowaniem. Udało się sprawić, że ci nauczyciele, jeżeli odchodzą, to tylko z takich przyczyn czysto losowych, na przykład wyjazdu, przeprowadzki. Więc kolejne problemy to wyposażenie szkoły. Szkoła wtedy była wyposażona bardzo ubogo, ale było wszystko, co było potrzebne, żeby uczyć. Była tablica, była kreda, były ławki, więc można było uczyć. Wiadomo, że komputery, monitory interaktywne, tablety, drony nie uczą, uczą ludzie przede wszystkim i to właśnie w ludzi trzeba było wtedy zainwestować. Problem, który szkole towarzyszy do dnia dzisiejszego, to jest oczywiście kwestia finansowania, a właściwie niedofinansowania szkoły. Trzeba szukać różnych źródeł finansowania. Czasami się to udaje lepiej, czasami się to udaje gorzej. W tym roku na przykład mamy mniejszą dotację ze względu na to, że współczynnik zamożności gminy się pojawił w obliczaniu wysokości dotacji. Gmina jest w miarę zamożną gminą, mówię o gminie Siechnice. W związku z tym mamy zmniejszoną dotację. Szkoda, bo to nas troszeczkę dobija, ale nie poddajemy się, walczymy i pracujemy dalej. Problemy na wejściu, tak jak mówiłem, to także wyniki uczniów. Mówię tutaj głównie o egzaminach zewnętrznych. One nie były niestety wysokie. W tej chwili są bardzo zadowalające, ale trzeba było ogromnego wysiłku, żeby dojść do odpowiedniego poziomu. W dużej mierze udało się to zmienić ze względu na odpowiednią diagnozę, ewaluowanie pewnych procesów, a także nie ma co ukrywać, zmienił się przekrój społeczny naszych uczniów, naszych rodziców. To są osoby, które wybierają naszą szkołę z jakiegoś powodu. Nie dlatego, że jest to szkoła, która jest blisko, ale głównie dlatego, że jest to szkoła, która ma coś do zaoferowania. Szkoła, która ma jakiś rodzaj jakościowej przewagi, szkoła, do której można zapisać ucznia. A tą jakościową przewagę, jak budujemy, jak do niej także dążymy, jak chcemy ją podtrzymać, to o tym właśnie będę mówić w tej swojej krótkiej prelekcji. Zatem, proszę Państwa, istota bycia dyrektorem w tej niewielkiej szkole to jest, ale także w każdej szkole, bez względu na to, czy jest to publiczna, czy niepubliczna, to jest dążenie do tego, żeby atuty, przewagi podtrzymać, a problemy rozwiązać. To jest klucz absolutny do tego, żeby móc działać, żeby móc w ogóle skupiać się na tym, żeby liderować ku jakiejś zmianie, ku rozwiązywaniu problemów, ku podtrzymywaniu atutów. Ta świadomość pozwoli nam być właśnie stale naładowanym i gotowym na to, żeby to, co ma nas do przodu popchnąć, żeby było zrealizowane i stale realizowane. Ja tutaj Państwu nie dam oczywiście gotowych rozwiązań, bo my jesteśmy ciągle w procesie, więc będę mówić o tym wszystkim w kontekście procesu, w jakim jesteśmy. Ten proces ma nas do czegoś doprowadzić, ten proces jest jakoś zorganizowany, ten proces jest planowany z głową, w ten proces są zaangażowani wszyscy, którzy pracują w szkole, no bo dążymy uparcie do celu, którym jest stworzenie kultury szkoły uczącej myślenia. To jest trud, bez wątpienia, to jest ogromne wyzwanie organizacyjne, Czy dydaktyczne, związane z nadzorem, monitorowaniem, szczególnie dla osób, które są tego blisko, czyli głównie dla dyrektora, który w pewnym momencie musiał stać się liderem, i dla nauczyciela, który musiał stać się tym nauczycielem zaangażowanym i świadomym tego procesu, w którym będzie funkcjonować. Czyli należało nauczycieli przekonać, ale oprócz nauczycieli przecież są też inni członkowie społeczności, uczniowie, rodzice. Zatem, proszę Państwa, w związku z tym zagadnienia kluczowe, które będą układać się w taki ciąg logiczny, który doprowadzi nas, który mam nadzieję doprowadzi, ten meta tego procesu to będzie osiągnięcie właśnie tej kultury organizacyjnej opartej na myśleniu krytycznym, właściwie kultury organizacyjnej szkoły uczącej myślenia. To jest nasz ten cel, ale żeby ten cel zrealizować bądź móc być w ogóle w procesie, należało opracować strategię. Strategia, która opierała się na strategii jakościowego przywództwa, więc trzeba było wybrać coś, co nas odróżnia od innych szkół, od szkół nie tylko z gminy, ale też z regionu, a więc od szkół na przykład z nieco większych ośrodków miejskich, bo taki ośrodek funkcjonuje, niedaleko istnieje, niedaleko Katowic, to jest Oława, miasto około 30-tysięczne, ale też, jak powiedziałem, blisko jest Wrocław. Trzeba było znaleźć coś, co będzie kluczem do tego, żebyśmy się mogli odróżniać, znaleźć to jakościowe przywództwo, zdefiniować je i do niego się odnosić i po prostu to jakościowe przywództwo zdobywać. Ta strategia mogła zostać opracowana tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wiedzieliśmy, jaki będzie ten nasz cel w kontekście uczniowskim. To znaczy, jakiego ucznia chcemy. Chcemy jakiego absolwenta, to znaczy do czego dążymy, żeby ta osoba, ten człowiek, młody człowiek, który opuszcza naszą szkołę, kończąc klasę ósmą, egzaminem ósmoklasisty, otrzymując świadectwo ukończenia szkoły podstawowej, jakim był człowiekiem, jak się potem mógł odnaleźć na tym trzecim etapie edukacyjnym. Bardzo istotną kwestią jest śledzenie dalszych losów edukacji naszych absolwentów, dowiadywanie się, jak im idzie, z czym sobie radzą, jaka jest dla nich trudność i coś, co, mówiąc tu niejako na marginesie tej prezentacji, coś, co jest niezwykle smutne z punktu widzenia osoby, która tworzy szkołę, do czegoś dąży, to jest to, z czym bardzo często uczniowie po ukończeniu szkoły podstawowej spotykają się na przykład w liceach. Spotykają się bardzo często po tych pierwszych diagnozach, które idą mocno średnio, z tym, że szkoła to was niewiele nauczyła, ta podstawowa. To jest taki komunikat, który często się pojawia, bo słyszę to od swoich absolwentów. To jest przykre, że coś takiego słyszą A my musimy mieć grubą skórę, żeby to przyjąć i mieć świadomość tego, że my wykonaliśmy dobrą pracę, bo stworzyliśmy człowieka, wychowaliśmy człowieka, który jakby wchodzi w ten nasz wypracowany model absolwenta. O tym modelu też będę mówić mocno w kontekście krytycznego myślenia oczywiście, ale tutaj tylko ten temat sygnalizuję. Wreszcie rodzic to jest oczywiście temat rzeka, współpraca z rodzicem, informacja zwrotna do rodzica. O tym będę mówić dosłownie krótko, ponieważ no, musiałaby ta prelekcja się naprawdę rozwlec na co najmniej półtorej godziny, więc tutaj tylko zasygnalizuję jedną istotną rzecz, która będzie też dla Państwa dobrą informacją i myślę interesującą. To znaczy, jak powiedziałem, jesteśmy szkołą katolicką. W naszej szkole do naszej szkoły zapisują się uczniów, zapisują rodzice, którzy są głęboko wierzący, także tacy, którzy są ateistami bądź wyznają inną wiarę. My nie mamy takiego przykazu, takiego statutowego zapisu, że do nas może się zapisać tylko ktoś, kto jest wyznania katolickiego. Nie jesteśmy szkołą pod tym kątem wyznaniową. Natomiast co nie zmienia faktu, że musimy dbać szczególnie o to, żeby projekty, które realizujemy, bądź strategię, którą tworzymy, żeby ona bardzo mocno była osadzona właśnie w naszym rdzeniu, czyli w katolickości. Nie możemy wypierać się naszych wartości, tylko musimy je stale pielęgnować. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że kiedy informowałem rodziców, że jako Rada Pedagogiczna będziemy powoli wchodzić w proces wdrażania myślenia krytycznego w naszej szkole, kiedy spotkałem się z nimi, rozmawiałem z nimi, wysłałem też informacje, różnego rodzaju linki, które bardziej dawały szerszy pogląd na ten temat. Spotkałem się z dość dużym oporem na starcie. Ten opór wynikał z pewnego przewrażliwienia, tak to nazwę nieco w cudzysłowie, i pewnego niedoinformowania, czym w ogóle jest myślenie krytyczne w kontekście samej szkoły. Znaczy jest pewnym narzędziem, który do czegoś prowadzi, tak? Który tworzy określoną kulturę nauczania, kulturę opartą, nie wypierającą się pewnego błędu, kulturę błędu, kulturę, w którym dążymy do tego, żeby uczeń był twórcą, a nie tylko odbiorcą tego, co mówi nauczyciel i tak dalej, i tak dalej. Czyli nic, co stoi jakby w sprzeczności z naszymi wartościami. Natomiast rodzice bardzo często, czy to była grupa, bardzo wąska grupa rodziców, sygnalizowała pewną obawę, to znaczy, czy nie wchodzimy w coś, co oni określali mianem nowej pedagogiki. Myślenie krytyczne, a więc coś, co jest związane z na przykład ze szkołą frankfurcką, czyli nurtami marksistowskimi czy postmarksistowskimi, które mają teraz mocny wpływ na te nurty lewicowe współczesne. Tak? To słowo krytyka ich tutaj mocno alarmowało, więc mówię o tym dlatego, że jakby ja wcześniej na to zupełnie nie zwróciłem uwagi. Sądziłem, że jakby jest taki rodzaj zaufania, że skoro coś robimy, to robimy coś dlatego, żeby po prostu być lepszym, dlatego, żeby się rozwijać, żeby rozwiązywać nasze problemy i uwypuklać atuty. Tymczasem, jak mówię, trzeba było bardzo dużej pracy, żeby przekonać tych nieprzekonanych do tego, że my ciągle pracujemy w zgodzie z naszymi wartościami. Bardzo mocno na przykład rodzice zwrócili uwagę na tę kwestię, która w myśleniu krytycznym jest bardzo istotna, brzmi jednak dla nich niebezpiecznie, czyli sytuacje, w których uczeń kwestionuje, tak? Uczy się kwestionować. To było dla nich w pewnym momencie nie do przyjęcia, trzeba było się spotkać, porozmawiać, wyjaśnić, zachęcić do udziału w webinarach dla rodziców prowadzonych przez Instytut Myślenia Krytycznego. Gdzieś udało się tutaj pewne rzeczy rozbroić, mogliśmy dalej w tym procesie uczestniczyć już taką świadomością, że rodzice są przekonani co do tego, co robimy. Oczywiście w tej strategii trudno nie wspomnieć o nauczycielu, o tym też będę mówić, ale zawsze w kontekście dyrektora, którego rola jest to rola to jest rola lidera, o tym trzeba pamiętać. To nie jest nadzorca, to nie jest kontroler, to jest głównie lider. Kiedy oczywiście mówimy o sytuacji, kiedy dąży się do wykształcenia tej kultury organizacyjnej, szkoły uczącej myślenia, szkoły opartej na myśleniu krytycznym, w takim środowisku dyrektor powinien być przede wszystkim